Cześć winiarze. Mamy lato w pełni, jest środek lipca, a jako że dosyć dawno się nie widzieliśmy, to zapraszam Was na krótki spacerek po mojej winniczce. Jak widzicie, od naszego ostatniego spotkania trochę się zmieniło. Winnica się dosyć ładnie zazieleniła, także przejdziemy sobie wszystkimi rzędami i pokażę Wam, jak to aktualnie wszystko wygląda. Część z Was już doskonale zna moją winniczkę, natomiast pewnie są też nowe osoby, które oglądają pierwszy raz. Dlatego przedstawię tak troszeczkę bardziej szczegółowo. Tutaj po lewej stronie mam cały rząd odmian deserowych, wielkoowocowych. Są to młode krzewy. Parę razy już musiały walczyć z wiosennymi przymrozkami, także troszeczkę to zahamowało ich rozwój. Ale gdzieniegdzie już widać, że rozpoczynają swoje pierwsze owocowania. W tym rzędzie mam takie odmiany jak Arkadia, Muskaty, Kodrianka, Nero, także typowe takie odmiany deserowe, które dobrze radzą sobie w naszym klimacie, nawet jeżeli uprawiamy je w gruncie, a nie pod osłonami. Także tutaj cały rządek odmian deserowych. Natomiast w tym rzędzie, w zasadzie pierwszym, który posadziłem na samym początku mojej przygody z uprawą winorośli, taka żelazna odmiana o nazwie Marshall Foch. Co roku bardzo ładnie owocuje, nawet z latorośli wyrastających z pąków zapasowych. To akurat ważne, bo często niestety się te wiosenne przymrozki zdarzają i odmiany, które już z tych pąków zapasowych nie owocują, no to niestety, ale nie mamy wtedy plonów. Natomiast w przypadku tej odmiany raczej nie ma z tym problemu. Jak widzicie, zawiązuje grona bardzo ładnie, z kwitnieniem nie ma praktycznie żadnych problemów. Także tak jak mówię, żelazna odmiana. Szczególnie polecam początkującym winiarzom, którzy zaczynają swoją przygodę z uprawą winorośli. Na pewno z tą odmianą nie będziecie mieli żadnych problemów. Nie trzeba stosować jakiejś specjalnej ochrony, nie trzeba zbyt dużo pryskać. A owoce co roku są ładne, super dojrzewają. No i to co najważniejsze, można z tej odmiany robić bardzo dobrej jakości wino. Próbowałem już kilka lat i za każdym razem to wino jest po prostu super. Tutaj po lewej stronie w tym rzędzie widzicie odmianę Sibera. Te krzewy nie wyglądają jeszcze zbyt rewelacyjnie, a to dlatego, że zostały w to miejsce przesadzone z innej winnicy. No i dopiero teraz wyprowadzam sobie w tym roku latorośle, które posłużą jako owocujące łozy w roku kolejnym. No tutaj widzicie, że zostawiłem sobie dwie takie latorośle i od przyszłego roku Sibera zaczyna już owocowanie. Taką mam przynajmniej nadzieję. Tutaj widzicie krzewy, które rosną u mnie drugi rok. Są to młode winorośle, odmiana Seyval Blanc i Regent. Ci z Was, którzy oglądali już moje poprzednie filmiki, na pewno doskonale pamiętają. No i możecie już sobie teraz zobaczyć, jak młode krzewy ładnie się rozwijają. W tym roku wyprowadzę już sobie z nich, przynajmniej z części z nich, docelowe formy, utworzę pnie, a może i w przyszłym roku już jakieś testowe gronka zostawimy, jak się oczywiście pojawią. Kolejny szpaler, tutaj po prawej stronie też w większości odmiany deserowe. Tutaj akurat mam dużo krzewów odmiany typu Alden. Widać, że grona też już ładnie zawiązane. To jest odmiana deserowa o ładnych granatowych, dużych owocach. Cechą charakterystyczną tej odmiany są piękne liście, które jesienią zmieniają barwę na taki kolor purpurowy i wyglądają wtedy bardzo ładnie. Do tego ta odmiana rośnie silnie, a ze względu na te duże liście często jest wykorzystywana do uprawy w wyższych formach altanowych, gdzie tworzą po prostu bardzo dobre zacienienie. No tutaj niestety mam moją ulubioną odmianę V68, która w tym roku troszeczkę zachorowała i może nawet nie tyle zachorowała, ponieważ nie jest to choroba żadna grzybowa, ani przędziorki, nic z tych rzeczy. Po prostu mam tutaj troszeczkę problem z ziemią. Przypuszczam, że będę musiał w kolejnych latach troszeczkę tutaj ponawozić. No tutaj ewidentny brak magnezu daje się we znaki tej roślinie. Widać, że liście żółkną i pozostają tylko takie te zielone nerwy, co ewidentnie wskazuje na niedostateczny poziom magnezu. Także w najbliższym czasie będę wysyłał też próbki ziemi, którą tutaj mam do badania. No i po takiej szczegółowej analizie podejmę jakieś już konkretne decyzje, jak, czym i w jakich ilościach to moje tutaj pole trzeba będzie ponawozić. No prędzej czy później musiałem się z tym liczyć, uprawiam już winorośl od kilku lat, a że tych krzewów przybywa, no to ziemia po prostu potrzebuje dodatkowego wsparcia, jeżeli chodzi o dodatkowe składniki pokarmowe. Ale myślę, że to nie temat na dzisiaj. Tym zajmę się w przyszłości. Też będę Was informował, jak to u mnie później było z tym badaniem gleby. No tu też Alden. Różnie z tym Aldenem bywa w różnych latach. W ubiegłym roku nie miałem zbyt wiele owoców tutaj. W tym roku wydaje się, że całkiem ok. Widać, że grona się ładnie zawiązały. No już mamy je w takiej postaci groszku. No i zaczynają teraz swoją fazę wzrostu. Może przejdziemy sobie z drugiej strony tego rzędu. Tutaj Einset Seedless, też dobra odmiana, ale jakoś nie za bardzo sobie w tym roku poradziła. Taka odmiana o owocach przypominających smaku truskawkę, bez pestek, bardzo smaczna, ale wrażliwa, także wymaga większej opieki.
Odmiana Gołubok, stara odmiana od wielu, wielu lat hodowana w polskich winnicach. Dla niej najbardziej charakterystyczny jest sok, który jest krwisto-czerwony i podobno ma bardzo dobre właściwości, jeżeli chodzi o nasz układ krążenia, czyli wspomaga układ krążenia i pracę serca. No, z tej strony widzicie ten krzew V68, który ewidentnie narzeka na brak magnezu. Liście żółkną, wysychają, a w konsekwencji później całkowicie opadają. No i to też odbiło się w tym roku na owocach, bo jeżeli liście nie były zdrowe, no to i jak widzicie grona są przestrzelone, nie wszędzie się nawet zawiązały, także z tej odmiany nie będzie zbyt wiele owoców w tym roku. A kolejny rząd to też tak trochę miszmasz, część odmian deserowych. Tutaj odmiana deserowa, grona białe, ale niestety nazwy nie znam. I drugi krzew V68, to samo, żółte liście, zasychające, opadające. No i tutaj najlepiej widzicie, jak się zawiązały grona, a właściwie ich brak. Ten krzew bardzo mocno ucierpiał, także tutaj, tak jak mówiłem, to nawożenie będzie nieuniknione. Bianka, no kilka lat z rzędu bardzo mocno obrywała wiosennymi przymrozkami, akurat na nie jest ona dosyć mocno wrażliwa. Już nie tak dobrze później owocuje z tych pąków zapasowych, także trzeba na to uważać, dobrze ją okrywać. No ale w tym roku coś tam się pozawiązywało, także jakieś owoce z tego będą. No i tutaj ostatni rząd w tej części ogrodu to jest rząd nowy, który przygotowywałem w tym roku. I tutaj posadziłem sobie krzewy winorośli o nazwie Solaris. Podobno jedna z lepszych odmian o białych gronach z przeznaczeniem przerobowym. Czyli po prostu posadziłem je, żeby z tej odmiany w przyszłości uzyskać bardzo dobre białe wino. No i tutaj sobie jeszcze możecie porównać krzewy winorośli, młode krzewy winorośli, te, które są posadzone w tym roku i te, które były posadzone rok wcześniej, czyli w roku ubiegłym. No widać już po sile wzrostu tą różnicę. Oczywiście te krzewy tutaj, Seyval Blanc i Regent, wiosną były skrócone na dwa oczka i one jak gdyby drugi raz rosną od nowa, ale widzicie już z jaką siłą, że jest to po prostu zdwojona moc i te krzewy już są zdecydowanie wyższe aniżeli te tutaj po prawej stronie. Co nie zmienia faktu, że ta odmiana Solaris widzę, że też bardzo ładnie się tutaj przyjęła.
Miałem kupione profesjonalne sadzonki bardzo dobrej jakości, także to też jest nie bez znaczenia. Na to zawsze zwracajcie uwagę, jak gdzieś kupujecie, najlepiej z jakiejś profesjonalnej winnicy. Nigdy nie w marketach, w doniczkach, ponieważ tam możecie się po prostu nadziać na jakieś sadzonki słabej jakości. No a tu jak widzicie, te sadzonki są zdrowe, rosną świetnie. Od kiedy ich posadziłem, podlałem może ze 2 razy i tak sobie radzą same. I widać, że po prostu niczego im nie brakuje, że sobie same dają radę. Także tak wygląda ta część mojej winnicy w lecie. No musicie przyznać, że wygląda to ładnie i bardzo fajnie spędza się tutaj wolny czas, także każdemu z Was polecam, zakładajcie swoje winniczki. Bardzo często dostaję od Was różne pytania, a wśród nich pojawiają się pytania o rusztowania. W jaki sposób tworzę te rusztowania, w jaki sposób robię te moje szpalery, po których pną później się latorośle. No to może dzisiaj powiem kilka słów na ten temat, dlatego że jest ku temu dobra okazja. Tutaj widzicie ten nowy rządek i wydaje mi się, że może on Wam posłużyć jako taki szablon. Oczywiście możecie się tym wzorować, możecie go troszeczkę modyfikować. Ja na przestrzeni kilku lat doszedłem do wniosku, że taka forma sprawdza się najlepiej. Wcześniej co prawda budowałem te szpalery troszeczkę krótsze, czyli dwa słupki boczne i jeden środkowy, ale uznałem, że to troszeczkę strata materiału i szkoda pracy, ponieważ te słupy trzeba oczywiście do ziemi porządnie wbetonować. Dlatego postanowiłem, że zacznę budować kolejne rzędy w ten właśnie sposób, czyli wykorzystując całą długość tutaj działki, którą mam do dyspozycji. I tak stworzyłem to rusztowanie, czyli główny słup boczny, raz, dwa, trzy słupy środkowe podtrzymujące i ostatni słup boczny, czyli mój cały szpaler składa się z 5 słupów w tym przypadku. Natomiast jeżeli chodzi o same słupy i linki, które są na tych szpalerach porozciągane, to ja stosuję następujący system. Pierwsza linka znajduje się na wysokości 70 cm od ziemi, czyli odmierzam sobie te 70 cm i w tym miejscu wychodzi mi pierwsza linka. Kolejna linka w odległości 25 cm od tej pierwszej. Następna z kolei trzecia, która już jest linką podwójną w odległości 15 cm od linki drugiej i później kolejne dwie pary linek 30 cm i kolejne 30. Dlaczego tak, a nie inaczej?
Postaram się pokrótce wyjaśnić. 70 cm, a więc dosyć wysoko od poziomu ziemi, po to, żeby po prostu rośliny, tak jak widzicie tutaj, były od tej ziemi wystarczająco oddalone, żeby te owoce później nie wisiały bezpośrednio nad ziemią, żeby można było tutaj trawę spokojnie wykosić. No i przede wszystkim, żeby też na tych owocach nie zbierała się poranna rosa, która mogłaby później wywołać jakieś choroby grzybowe. Oczywiście niektórzy prowadzą swoje krzewy dużo niżej ziemi, natomiast ja prowadzę na tej wysokości i u mnie się to dosyć dobrze sprawdza. Także ja polecam taką formę, czyli 70 cm od ziemi, pierwszy drut nośny i ten drut jest w zasadzie najważniejszy, ponieważ do niego później przywiązywane są, tak jak tutaj widzicie, pnie krzewów i on ma za zadanie stabilizować całą tą konstrukcję, czyli po prostu podtrzymywać wszystkie rośliny. Do tego drutu przywiązywane są później wszystkie pnie, także jest to dosyć istotny drut. Kolejny zlokalizowany, tak jak mówiłem, 25 cm od niego, służy do tego, żeby przewiązywać owocujące łozy i wyginać je do drutu pierwszego. Może pokażę tutaj na jakimś przykładzie. O, tutaj to dobrze widać. Widzicie, owocująca łoza w tym roku przewiązana przez drugi drut i wygięta do pierwszego. Także wracamy tutaj do linek. 70 cm za nami, kolejne 25 cm również za nami. Te dwie linki grubsze. Ja tu mam chyba o grubości 3,2 mm, jeśli się nie mylę. Jest to drut powlekany PCV. Dosyć mocny, jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby się urwał, także polecam. No i co dalej? Te dwa druty, które przytrzymują całą konstrukcję, muszą być mocniejsze, natomiast kolejne druty już służą do tego, żeby podtrzymywać wszystkie te rosnące latorośle, tak jak tutaj widzicie. I te trzy pary są już podwójne, czyli drut jest rozciągnięty w taki sposób, żeby przekładać pomiędzy nim te wzrastające szybko w lecie latorośle. No i dlaczego tutaj ta odległość wynosi 15 cm? Ano dlatego, że żeby jak najszybciej te młode latorośle mogły się czegoś złapać. One w tej początkowej fazie wzrostu rosną bardzo szybko, także w zasadzie jak wybiją, od razu łapią się pierwszego drutu. Przekładamy je sobie przez te drutki i później już prowadzimy do kolejnych poziomów. Także te trzy pary drutów służą już do tego, żeby podtrzymywać rosnące latorośle i oczywiście owoce, które później wydają. Także u mnie te rusztowanie wygląda w ten sposób. Oczywiście, tak jak mówiłem, tych form jest wiele więcej. Możecie sobie poszukać w internecie dużo informacji na ten temat. Ja stosuję taką formę, ponieważ u mnie się to dobrze sprawdza. Tu jeszcze, jak widzicie, pierwszy słupek przelotowy. Tutaj te linki pojedyncze i podwójne już przygotowane w ten sposób, że jedna idzie tutaj, druga tutaj i automatycznie tworzy się między nimi przestrzeń, przez którą przekładam później latorośle. A skąd biorę te wszystkie rurki, bo też czasami pytacie. Ano zewsząd, skąd tylko mogę. Czasami ktoś ze znajomych likwiduje stare ogrzewanie, czasami ktoś przewraca stary płot i zamiast wywozić to na złom, to ja bardzo chętnie się takimi rurkami interesuję, biorę i później wykorzystuję do tworzenia tych właśnie szpalerów. Oczywiście te oczka, przez które przekładane są linki, trzeba sobie do słupków przyspawać. Natomiast jeżeli chodzi o sam słup, to musi on być oczywiście solidnie zabetonowany w ziemi, dlatego jego długość nie powinna być mniejsza niż 2 metry, ponieważ suma tych odległości, o których przed chwilą mówiłem, wynosi około 1,70 m. Dlatego te 2 metry to minimum. Oczywiście jeżeli słup będzie dłuższy, to wtedy więcej zostanie wkopane do ziemi i cała konstrukcja będzie po prostu solidniejsza. No i każdy szpaler, każde rusztowanie kończy się takim odciągiem, ponieważ na ten boczny słup działają dosyć duże siły. Naprężając linki, słup ten zostaje ściągany do środka. No i dlatego konieczne są takie odciągi, jak tutaj widzicie. One po prostu przeciwważą te siły i powodują, że cały szpaler jest solidnie zamontowany. Natomiast jeżeli chodzi o same naprężenia tych linek, to ja do tego celu stosuję śruby rzymskie. Oczywiście jest kilka rodzajów różnych napinaczy, natomiast u mnie te śruby sprawdzają się dosyć dobrze. Przekręcając tą śrubę można dobrze te linki naprężać. No i tak mniej więcej wygląda cała ta konstrukcja. Musi to być zrobione, tak jak powiedziałem, solidnie. Tak jak na przykład tutaj widzicie, słup zabetonowany. W środku też najlepiej sobie zalać betonem, ponieważ w trakcie sezonu, jak widzicie tam dalej, rośliny rosną mocno, tworzą taką zieloną ścianę, która działa w zasadzie jak taki długi, chociażby tutaj 8-metrowy żagiel i w przypadku jakichś silnych wiatrów, no to Naprawdę ten wiatr się tutaj dosyć mocno opiera i są to duże naprężenia. Dlatego jeżeli chodzi o budowę rusztowań, to należy się do tego przyłożyć, zrobić to solidnie, no żeby później nie było jakichś nieprzyjemności, połamanych krzewów i tego typu sytuacji. A teraz podejdziemy sobie jeszcze do drugiej części mojej winniczki. I tutaj rzecz, którą musicie zobaczyć, bo jest na co patrzeć. Mam tutaj dwa krzewy siostrzanej odmiany Marshall Foch, czyli Leon Millot. Również taka żelazna odmiana. Podobnie jak Marshall Foch, nie wymaga zbyt wiele wysiłku, pielęgnacji. Co roku owocuje niezawodnie i są to chyba jedne z najsłodszych owoców, jakie posiadam w swojej kolekcji. Oczywiście doskonale nadają się do kupażowania z owocami Marshall Foch i tak też robię. Mieszam po prostu te owoce i ze wszystkiego wychodzi mi później bardzo dobre winko. Także tą odmianę też polecam. Prosta w utrzymaniu. Bardzo wdzięczna na początek przygody z uprawą winorośli. Jak najbardziej godna polecenia. No i tutaj dalej kolejne krzewy. Jedne starsze, drugie młodsze. Ale możecie sobie zobaczyć tutaj, jak ładnie owocują, jakie grona pozawiązywane. Tutaj akurat Aurora. Kolejne krzewy. Tutaj na środku mam młode winorośla. Myślę, że jeszcze nie w przyszłym roku, gdzieś dopiero za 2 lata będą owocowały. No tutaj akurat deserówki. No i tam z tyłu ostatni rząd to znowu Marshall Foch. Akurat ten rząd tutaj zawsze najbardziej obrywa. Jest tam od strony nawietrznej i najbardziej obrywa tymi wiosennymi przymrozkami, także tutaj akurat owoców w tym rzędzie nie mam zbyt wiele. Dużo latorośli to latorośle wyrosłe z pąków zapasowych, ale jak widzicie i tak, i tak winorośl sobie poradziła. Na przyszły rok będzie z czego odbudować nowe formy, także nie ma się też co nad tym za bardzo rozczulać. Taka jest po prostu siła natury, że raz się to udaje, raz jest dużo owoców, raz jest mniej, dlatego już nie przywiązuję do tego aż tak dużej wagi. A tutaj może pokażę Wam, jak wyglądają pasierby, jakby ktoś nie wiedział. To jest właśnie taki typowy pasierb. Wyrastają one zawsze z kątków liści na głównej latorośli. No i takie pasierby oczywiście musimy usuwać, żeby się krzew nadmiernie nie zagęszczał, żeby się te wszystkie siły krzewu koncentrowały na owocach. I taki pasierb usuwamy za pierwszym jego liściem.
Dawniej wyrywałem pasierby tutaj zaraz na początku, wyłamywałem je, ale doczytałem, dopytałem i okazuje się, że nie powinno się tak robić. Można, wyłamując taki pasierb, uszkodzić tutaj ten pąk zimowy, a jeżeli ten pąk zostanie uszkodzony i będzie to łoza, która ma w przyszłym roku owocować, no to w tym miejscu już nie wybije płodna latorośl. Także zawsze takie pasierby przycinamy, obrywamy za ich pierwszym liściem. Oczywiście tych pasierbów, gdzie się nie popatrzy, jest bardzo dużo, dlatego trzeba je obrywać regularnie. No tutaj już macie nawet przypadek, że z pasierba wcześniej oberwanego wyrasta kolejny pasierb. I znowu za jego pierwszym liściem wyłamujemy. No czasami nie jest to już takie proste. Trzeba mieć sekator, ale w większości przypadków można sobie poradzić rękami. Tu znowu widzicie, jest pasierb i za pierwszym jego liściem powinien zostać wyłamany. Także jeszcze przy okazji poruszyliśmy ten temat pasierbów. Jeszcze tutaj szukam, żeby Wam pokazać. O, ładnie tutaj widać. Skądka liścia wyrasta za pierwszym liściem. Usuwamy. W przyszłości pewnie wyrośnie znowu coś tutaj, ale nie wybije już ten pąk zimowy. Bo tak jak mówiłem, albo go możemy, wyłamując tutaj pasierby, całkowicie uszkodzić, albo jeżeli go nie uszkodzimy, no to po prostu siła krzewu spowoduje, że ten zimowy pąk ruszy jeszcze w tym sezonie. No i w konsekwencji efekt będzie dokładnie taki sam, czyli w przyszłym roku z tego oczka nie ruszy już płodna latorośl. Więc pasierbę zawsze usuwamy za ich pierwszym liściem. No i później jeszcze pozostaje ogławianie tych latorośli. Tak jak na przykład tutaj, jeżeli już mi to za daleko ucieka, to po prostu skracam. Winorośl jest rośliną na tyle ekspansywną, że jeżeli pozwolilibyśmy jej swobodnie rosnąć, no to te latorośle uciekałyby nam na kilkanaście nawet metrów. A i po co by się tak miało dziać? Cała siła krzewu, tak jak mówiłem, powinna się skupiać na dole, na owocach. A jeżeli byśmy je po prostu puścili swobodnie, to winorośl dążyłaby do tego, żeby te latorośle były jak najdłuższe, nie skupiałaby się w tym wypadku na owocach. Dlatego też takie ogławianie trzeba stosować. Co prawda Według fachowej literatury powinno się to robić dopiero w sierpniu, ale ja robię to często wcześniej. Po prostu jak już latorośle urosną mi tak wysoko, że nie potrafię wyżej sięgnąć, no to już je po prostu skracam. No i wtedy cała siła krzewu skupia się już na owocach i na wykształceniu zdrowych latorośli, które później będą nam ładnie drewnieć. Także myślę, że na dzisiaj tyle. Nowych oglądających oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, gdzie co jakiś czas pojawiają się filmiki na temat uprawy winorośli, a moich stałych widzów oczywiście serdecznie pozdrawiam. Proszę o łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!